Ahoj moi kapitanowie, ja jestem Andreman i witam was w kolejnym odcinku z serii Pochwal się swoimi bitwami. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować bitwę na okręcie Yoshino. Na tą bitwę zaprasza was kolega z klanu Kojot, Sasha Grey. Moi drodzy, jeżeli i wy chcecie się pochwalić swoją bitwą, zapraszam do podesłania mi swojej bitwy, a link znajduje się poniżej w opisie tego filmu. Moi drodzy, usiądźcie sobie wygodnie i zapraszam was do oglądania.
Yoshino to japoński krążownik premium dziesiątego poziomu. Szybko poruszający się okręt uzbrojony w artylerię trzysta dziesięć milimetrów był przystosowany do niszczenia ciężkich krążowników. Artyleria trzysta dziesięć milimetrów posiada zasięg swoich dział na dwadzieścia jeden kilometrów trzysta metrów, a pociski przeciwpancerne zadają obrażenia osiem tysięcy sześćset pięćdziesiąt, a pociski burząco podpalające pięć tysięcy sto z dwudziestosiedmioprocentową możliwością podpalenia. Ten okręt ma punkty wytrzymałości sześćdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt jeden tysięcy osiemset, posiada również torpedy i tutaj można żonglować sobie odległością torpedy o zasięgu dwudziesto lub dwunastokilometrową. Okręt płynie z prędkością trzydziestu czterech węzłów. Wszystkie dane, które Wam tutaj podałem, są bez zamontowania flag, kamuflaży czy innych udogodnień.
Kurfürst rusza do przodu, ale tam poszło tyle torped, że na pewno którąś z nich tutaj przyjmie. Zobaczcie, e, jaki dywan poszedł i jeszcze tam jakieś prędkie, szybkie torpedy weszły w dziób. Jest podpalenie. No i chyba Kurfürst przytuli tutaj tyle tych torped, że coś niesamowitego. Czekajmy, jedna, druga, trzecia i, i Kurfürst w tej chwili e, ma chyba zalanie, raczej, raczej tak. Jeżeli się teraz podpali, to już będzie po Kurfürście. Dostaje potężne obrażenia. No zobaczcie, i Kurfürst zapewne za chwilę będzie spoczywał na dnie oceanu. On już ma tutaj minimalną... Jeszcze salwa i nie będzie go. Tak jest, jest pierwsze zatopienie. jeden zero dla Yoshino.
Daleko odległość jest do Thunderka. Poszła salwa. Nie wiem, czy tutaj będzie trafienie. Oj, zobaczcie, kto się chowa za górką. Lotniskowiec. I tu jest kuku. Zobaczmy, czy będzie tutaj kolega starał się tego lotniskowca e, obijać. To jest niedaleko, bo siedemnaście przecinek cztery kilometra. Poszła salwa. Jeżeli zostanie trafienie, tak, dostał, już się pali. Musi tutaj się bardzo zaangażować w tą bitwę. Lotniskowiec nieprzyjacielski ucieka. Gdzieś tam cofa. Próbuje się gdzieś schować za górkę, aby Yoshino nie obijało. Ale poszła salwa następna. Jest tam trzy tysiące trzysta dwadzieścia pięć za trafienie. Teraz obraca się Yoshino bokiem i będzie próbował tutaj obijać ze wszystkich dział, aby jak najszybciej zlikwidować lotniskowca. I jest jeszcze Shima tak blisko. Zobaczcie, dziewięć kilometrów. Tymczasem jak tam pięknie otrzymał obrażenia. Lotniskowiec zostaje mu tysiąc sześćset dwadzieścia pięć H P i ostatnia salwa i lotniskowiec na pewno zejdzie na dno, ale tutaj ucieka Shima, która wysłała torpedy przed chwilą, zlikwidowała jeden z pancerników. Jest zatopienie, niszczyciel ucieka. Yoshino ma już na swoim koncie dwa okręty zatopione i salwa w ciemno do tego dymu. Jest podpalony i zobaczcie, jak tutaj trafił ładnie. Pewnie będzie teraz uciekał, będzie się ratował ten niszczyciel. A Yoshino goni go, goni, zmienia, zobaczcie, kurs, to w lewo, to w prawo, aby tutaj nie mógł jego trafić ten niszczyciel. Tashima, która naprawdę ma potężne działa. No próbuje tutaj się ratować i strzela jeszcze z dział. Myślę, że kapitan podejmie decyzję wysłać torpedy do tego dymu, chociaż jest wykrycie, czyli e, chyba Shima uciekła z tego dymu. E, lotniskowiec poleciał tam na zwiady, kolega z klanu. Jest ostatnie dychnienie tego, tego niszczyciela. Poszła salwa i czy będzie trafiony? Tylko jest jedna. Tak jest, jest następne zatopienie. To już trzy okręty. Pięknie tutaj kolega pogrywa. Super, jeszcze widzę, że z tej strony jest Thunder i nieopodal chyba Hindenburg próbował tutaj strzelać do Yoshino. Yoshino wykorzystuje atut swoich dział, zasięgu swoich dział i bije te okręty z daleka. No teraz będzie chciał wysłać torpedy. Czy te torpedy będą skuteczne? Jak tu ładnie wymanewrował, zobaczcie, drifta takiego strzelił, że O, zobaczcie, uczcie się, uczcie. Być może ktoś z tej bitwy wyciągnie jakieś wnioski i jest Thunder, on jest już bliziutko na jedenaście kilometrów. Jeżeli Yoshino by dostał tą salwę od Thunderka, na pewno by to bardzo mocno odczuł, ale Thunder ma w drugą stronę obrócone wieży. Nie interesuje się Yoshino, poszła salwa za siedem tysięcy sto sześćdziesiąt sześć. Bez podpalenia, ale idą tam torpedy. Jeden okręt, dwa okręty już mierzą do Yoshino, obraca chyba wieżę. Tak, obrócił już wieżę Thunder. Widzi, co się dzieje, ale on jeszcze odkręca w drugą stronę. Akurat w te torpedy, które idą, jeżeli on dostanie tymi torpedami, to będzie e, bardzo zdziwiony. I jednak chyba dostanie, pokazuje swój bok, próbuje jeszcze manewrować, idzie i torpedo za torpedą. No coś niesamowitego. I jedna jest trafienie, druga, e, trzecia, dwa zalania. <laughs> Ten Thunder teraz jest w szoku. Zobaczcie, jeszcze kolega prosi, aby Shimakaze z jego klanu pomogła jemu zatopić tego Thunderka. On ma już tam zalanie. Zobaczcie, jak te H P tutaj, jak ten damage tutaj rośnie na Yoshino. I chyba będzie ostatnia salwa. Czy tak się utopi? Tak jest, dewastujące uderzenie. Jest Zao, jest Halland. Jaki cel wybierze kapitan na Yoshino? Chyba jednak tego Haalanda. Halland zatrzymuje się, przyhamował troszeczkę, przyspiesza w tym momencie i poszła salwa. Jest trafienie za trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt sześć z podpaleniem i tutaj Halland przyspiesza, aby do przodu. Chce skorzystać z tego dymu, który tam jakiś okręt pozostawił. Jest hydrosonda, która będzie tutaj na pewno działać, która wykryje te torpedy od Haalanda. Bardzo szybkie torpedy. Halland znika. Jest, wychodzi Halland za góry. Tam ma chyba zniszczony ten silnik, zobaczcie, kopci się z niego. Poszła salwa. Oj, oj, jeszcze, zobaczcie, jest wsparcie, podpalenie. Halland tutaj jest już obity, poszły torpedy, nie trafiły, ale w tej chwili jest Sasha Grey w potężnych opałach. Ma z jednej strony Zao, z drugiej strony Yamato, jeszcze Halland, niszczyciel, zbliża się i Zao, zobaczcie, tutaj pokazuje potęgę swoich dział i strzela do Yoshino. Czy uda się jemu tutaj uratować? Oj, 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 jak jest bardzo mocno obijany, to już chyba będzie koniec. Mimo wszystko i tak pięknie tutaj zagrał. Także dzięki Ci serdecznie za podesłanie tego materiału, który mam zaszczyt tutaj pokazać widzom, jak, co ten okręt potrafi. No poszła salwa do Hindenburga, ale to niestety, niestety będzie chyba finał. I wypuszczenie torped. Nie wiem, czy to jeszcze wejdą. Próbuję się ratować jeszcze za górką. Nie ma tutaj naprawki, jeszcze dostaje w przód i ten Zao chyba zlikwiduje. Oj, żeby tu przeciwpancerne były, myślałbym, myślałbym, że te Zao by faktycznie wtedy jest i podpalenie.
Aż, no niestety Yoshino spoczywa na dnie, ale i tak pięknie tutaj zagrał tą bitwę. No jeszcze te torpedy chciałbym zobaczyć, czy tam wejdą. Kamera jest tutaj skierowana. Idą torpedy do Hindenburga. Ten Hindenburg na pewno nie wie, o co tutaj chodzi. Skąd by te torpedy mogły się tutaj znaleźć? Przecież to tylko stoi tutaj Montana, ale idą torpedy. Czy przytuli? Przyspiesza szybko. Hindenburg na pewno miał tutaj hydrosondę włączoną. Idą, no chociaż, chociaż, chociaż dwie. Jest trafienie z zalaniem, z torpedą i on tutaj pije tą wodę, chlapie. I chyba będzie jeszcze jeden frag. No zobaczmy, zobaczmy. I niestety nie, nie jest to frag dla Yoshino. Dzięki wam serdecznie, do usłyszenia, dziękuję za uwagę.